Witam, nazywam się Tadeusz Szymanek, jestem burmistrzem miasta i gminy Czerniejewo, pięknej, malowniczej gminy w powiecie gnieźnieńskim, w województwie wielkopolskim. Gminy, która rozwija się bardzo dynamicznie i zachęca wszystkich do tego, aby w niej zamieszkać, żyć na co dzień i korzystać z wszystkich walorów tego cudownego miejsca. Jednym z walorów naszej gminy jest funkcjonująca już od kilku lat strefa aktywizacji gospodarczej. Na strefie mamy do sprzedaży jeszcze trzy działki, dwie o wielkości hektara każda z nich i jedna największa półtora hektarowa. Wszystkie te działki uzbrojone są w media, począwszy od wody, skończywszy na gazie, poprzez energię, poprzez kanalizację. Zachęcamy wszystkich Państwa do tego, abyście skorzystali z naszej oferty i wspólnie z nami tworzyli dobro gospodarcze gminy Czerniejewo. Do zaoferowania mamy dwie działki o powierzchni trzy tysiące metrów każda. Działki, jedna z nich jest przy ulicy Poznańskiej, czyli wiodącej od e, trasa pomiędzy Wrześnią a Czerniejewem. E, oczywiście działki są w pełni uzbrojone i czekają na potencjalnego inwestora. Szczególnie zapraszamy tych, którzy chcą spędzić z nami następne lata poprzez prowadzenie działalności gospodarczej na terenie gminy Czerniejewo. Miasto i pozostałe miejscowości tworzą wspólnotę samorządową, która się rozwija, która powoduje, że każdy z nas chciałby tu zamieszkać, żyć, a jak już się stąd wyprowadzi, to bardzo często wracać do swoich rodziców, do swoich dziadków. Gmina się rozwija. Stoimy właśnie przed halą widowisko-sportową, którą wybudowaliśmy pięć lat temu. Zapewniamy ciekawe miejsce do życia naszym mieszkańcom poprzez to, że mamy wybudowane dwa klubiki dziecięce, do których mogą uczestniczyć i przebywać dzieci w wieku od jednego do trzech lat. Jest to sześćdziesiąt miejsc. Mamy trzysta miejsc w dwóch przedszkolach na terenie gminy i w dwie szkoły podstawowe, do których już dzisiaj uczęszcza siedemset pięćdziesiąt uczniów. Staramy się rozwijać gminę i staramy się myśleć o osobach starszych. Funkcjonują na terenie gminy dwa kluby seniora. Budujemy obecnie nowoczesny, bardzo nowoczesny ośrodek zdrowia, który w tym roku jeszcze powinien zacząć działać i przyjmować pierwszych pacjentów. Dbamy o zdrowie, dbamy o edukację, dbamy o środowisko, dbamy o oświatę. Staramy się, żeby każdy mieszkaniec gminy, ten, który dzisiaj już z nami jest i ten potencjalny, który zamierza do nas się sprowadzić, poczuł, że to jest jego miejsce do życia.
Gmina Czerniejewo to świetne miejsce do wypoczynku i relaksu, uprawiania sportu i turystyki. Wokół nas cudowne lasy Nadleśnictwa Czerniejewo, Nadleśnictwa Gniezno, ścieżki pieszo-rowerowe i obiekty sportowe. Do dyspozycji młodzieży i dorosłych są boiska typu Orlik, stadiony sportowe, boiska w mniejszych miejscowościach, piękne tereny rekreacyjne, place zabaw, skateparki. Niedługo budujemy pump track, czyli kolejną wielką atrakcję. Każdy z ludzi, którzy tu mieszkają i przyjeżdżają, mają do dyspozycji wiele rzeczy, z których mogą skorzystać, jeżeli chodzi o uprawianie sportu i turystyki. W gminie Czerniejewo rozwija się budownictwo jednorodzinne, wielorodzinne. Jako gmina mamy kilkanaście działek w Czerniejewie, które są uzbrojone w wodę i kanalizację. W tej chwili trwa sprzedaż. Staramy się, żeby każdy, kto od nas nabędzie działkę, wiedział, że zamieszka w ciekawej, malowniczej, spokojnej, proinwestycyjnej gminie. Można tu spokojnie mieszkać, można tu spokojnie inwestować, można żyć na bardzo dobrym poziomie.